Cześć, tu Beata. Dziś mamy środę 1 kwietnia, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to ósemka mieczy. To przede wszystkim poczucie ograniczeń. Wszelkie formy ograniczenia będziemy dzisiaj odczuwać i czasami będą to naciski ze strony innych, czasami będzie to po prostu brak możliwości ruszenia do przodu. Ważne, żeby zdać sobie sprawę z tego, że wynikają one często z naszej niewiedzy, wynikają z braku naszego doświadczenia. Warto więc przyjrzeć się sprawom troszeczkę dokładniej, przyjrzeć się albo zagłębić się w temat trochę bardziej, wówczas o wiele szybciej, bo to już nawet nie o to chodzi, że głębiej, ale o wiele szybciej zrozumiemy, że tak naprawdę rozwiązanie mamy na wyciągnięcie ręki. My po prostu w danym momencie nie będziemy go dostrzegać. W taki właśnie sposób izolujemy się od innych, izolujemy się też od ludzi chętnych nam pomóc, czy wspierających nas dobrą radą, czy w ogóle wyciągającą do nas pomoc. Dlatego, że będziemy postrzegać dzisiaj, może nie przez cały dzień i nie zawsze, ale będziemy mieli tendencję do postrzegania wszystkiego w takich mało optymistycznych barwach. To prowadzi oczywiście do takiego błędnego koła, do blokady, do takiego zapętlenia się w taki właśnie sposób działania. W tej talii natomiast, a jesteśmy w talii Wild Unknown, jakby pytanie, które nasuwa się, no bo oczywiście jest bardzo podobne znaczenie, jest dokładnie takie samo przesłanie, ale pytanie, które się tutaj nasuwa, czy to jest faktycznie ktoś z zewnątrz albo coś z zewnątrz, co nas blokuje, co sprawia, że czujemy się w takim stanie zagrożenia, czy być może my sami boimy się z jakichś przyczyn rozwinąć skrzydła, ruszyć do przodu, dostrzec, że pomimo tych mieczy, pomimo takiego poczucia osaczenia czy ograniczenia, mamy wyjście. Zawsze jest jakaś możliwość, zawsze są jakieś sposoby. Więc warto sobie takie pytanie zadać, czy to rzeczywiście są okoliczności, czy ludzie, którzy nas blokują, czy to być może my sami do tego doprowadzamy. Przyjrzyjcie się jeszcze tej karcie. Kto lub co sprawia, że blokujemy się przed jakby zdjęciem tej zasłony, otwarciem oczu. Troszeczkę tak to wygląda. I myślę, że odpowiedź na takie pytanie będzie dla nas bardzo ważna, ale też pozwoli nam zrozumieć więcej rzeczy. I mam nadzieję, że to przesłanie rzeczywiście nam się dzisiaj przysłuży. Tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.